Mam przed sobą szeroką gamę produktów marki Green Cell, marki, która zajmuje się produktami związanymi z magazynowaniem energii i ładowaniem urządzeń. Zaproszę Was teraz na krótką prezentację produktów tej marki.
Ładowarka do samochodów elektrycznych. To ścienna, trwała i wodoodporna ładowarka dla użytkowników pojazdów elektrycznych, zapewnia ładowanie mocą 22 kW. To najwyższa możliwa wartość ładowania prądem przemiennym, dzięki czemu zaoszczędzisz maksymalną ilość czasu ładując swój samochód. Ładowarka jest kompatybilna ze wszystkimi samochodami elektrycznymi i hybrydami typu plug-in. Zasilacz awaryjny UPS chroni każdy podpięty sprzęt podczas skoków napięcia i utraty zasilania. Dzięki niemu nie stracisz efektów swojej pracy, mogąc spokojnie zapisać dane oraz bezpiecznie wyłączysz urządzenie. W zależności od obciążenia podtrzyma pracę urządzenia nawet do 30 minut. Ładowarka samochodowa posiada moc 48 W, pozwala na ładowanie dwóch urządzeń jednocześnie do 5 razy szybciej niż standardowe ładowarki. Możesz nią naładować m.in. smartfon, tablet, kamerę samochodową oraz wiele innych urządzeń. Zasilacz to najpewniejsze źródło prądu dla Twojego laptopa, wykonany z najwyższej jakości materiałów i układów elektronicznych, zapewni bezawaryjną pracę na lata. Sprzęt wyposażono w komplet zabezpieczeń elektronicznych dbających o dokładną kontrolę parametrów ładowania. Ładowarka pozwala ładować baterię przez port USB niezależnie od tego, gdzie jesteś. Czterokanałowy system zasilania umożliwia ładowanie od 1 do 4 baterii w tym samym czasie. Ładowarka jest kompatybilna ze wszystkimi bateriami typu A. Ładowarka sieciowa. Zasili Twój tablet, smartfon, słuchawki lub inne przenośne urządzenia, których używasz każdego dnia. Jej moc pozwoli na jednoczesne ładowanie kilku urządzeń. Zamiast kilku ładowarek możesz użyć jednej. Jest mniejsza od standardowych ładowarek, więc świetnie sprawdzi się podczas podróży. Hub adapter USB-C, niezbędny dla posiadaczy najnowszych laptopów mających wyłącznie porty USB typu C. Zamieni jeden port USB typu C w kilka dodatkowych. Świetnie sprawdzi się jako rozszerzenie możliwości Twojego smartfona lub komputera. Nowoczesny i elegancki powerbank, który posiada 4 porty szybkiego ładowania o łącznej mocy 128 W, pozwala na jednoczesne ładowanie laptopa, tabletu oraz smartfonów z maksymalną szybkością. Samo urządzenie naładujesz natomiast już w 2 godziny. Sprzęt mieści się w limicie transportu lotniczego. Przetwornica samochodowa to przenośne gniazdko 230 V. Dzięki niej możesz używać urządzeń elektrycznych z dala od domowego źródła prądu, a dzięki portowi USB podpiąć do niej na przykład tablet lub smartfon. Czysta sinusoida zapewni współpracę ze wszystkimi urządzeniami wymagającymi zasilania prądem identycznym jak w domowym gniazdku.
Zaprezentowane produkty stanowią tylko część oferty marki Green Cell. Więcej takich produktów możecie kupić na eltrox.pl. Poza tym odwiedzajcie nasze salony w całej Polsce, korzystajcie z pomocy naszych doradców, a przede wszystkim subskrybujcie nasz kanał na YouTube. Szukajcie nas też na Facebooku. Do zobaczenia.